Zwracam się do tej drugiej połówki elektoratu, tej, która nie posłucha Mentzena, Brauna ani nawet Zandberga. Nie weźmie pod uwagę głosów Ziemkiewicza i Stanowskiego, którzy radzą, aby zagłosować wszystkim medialnym i partyjnym szujom na złość. Zlekceważy apel profesora Nowaka. Rozumiem, że nie boicie się Polaków. Naród to miłosierny, mało pamiętliwy, rzadko wieszał zdrajców, przeważnie o nich zapominał. Nie było samosądów na zbrodniarzach stalinowskich po 1956 roku, nie rozliczano komunistów po okrągłym stole. Poniechano też rozliczeń poprzedników za każdym razem, gdy prawica dochodziła do władzy. Tacy jesteśmy. W odróżnieniu od Polako podobnych istot, już nie rodaków, a jeszcze nie Europejczyków, wystrzegamy się nienawiści. Dlatego nie sugeruję, że powinniście bać się sąsiadów, czy tych, którzy prędzej czy później przejmą stery Najjaśniejszej Rzeczpospolitej. Bójcie się Boga.